Widziałem u ciebie te rany na gitarze i aż mi się samemu zachciało, samemu zachciało na tej gitarze przejść jakieś soulsy. Bądź co bądź one nie są jakieś bardzo trudne, naprawdę, nie? To jest kwestia przyzwyczajenia się bardzo często, ale patrząc na ilość śmierci, jakie na nich miałem, było ich więcej niż, mia- niż miałbym normalnie, oczywiście, że tak, nie? Ale to nie są jakieś najtrudniejsze, najtrudniejsze rany. Ja zauważyłem, że z tymi ranami na gitarze, ogólnie z ranami w Soulsach, bardzo często jest tak jak, jak z grą na gitarze. <laughs> Że jak powiedzmy jest sobie człowiek, nie? Nie mówię o naszym community, które się zna jako tako na Soulsach i, i tego typu grach, grach. Jak takiemu człowiekowi, który nigdy nie grał w Soulsy, ale słyszał o tej grze, że jest bardzo trudna, nie? Jak takiemu człowiekowi powiesz, że przeszedłeś Soulsy na gitarze do Guitar Hero, to będziesz takie wow, ale ty musisz być dobry w tą grę, nie? E, a jak mu powiesz, że przeszedłeś tę grę na pierwszym poziomie e, postaci, bez levelowania, to powie, no całkiem nieźle, nie? I dla takiej osoby bardziej impressive, bardziej taki imponujący jest run na gitarze, mimo że z mojej perspektywy on jest łatwiejszy. I to jest podobnie do tego, że jak ktoś zajebiście technicznie gra na gitarze, jakąś zajebistą solówkę, cudowną, piękną i tak dalej, to jest takie, o kurczę, no dobrze grasz na gitarze.
Lumingst, walka z Radagonem będzie przepiękna na tym modzie Xremchpi.
Będzie. Ale, ale wystarczy, że mu zagrasz riff, kurwa, z Metalliki i chłop mówi, wow, zajebiście, grasz Metallikę, kocham Metallikę. I to jest tego typu taki dysonans, nie? Że, że nie do końca chodzi o to, co jest najtrudniejsze, najbardziej wymagające, najbardziej skillowe, tylko to, co wygląda ładnie, nie? Wygląda ciekawie, tak nowo, że to jest coś wow. Ja też nie wiem, czy Metallica można <laughs> powiedzieć, że jest nowa i wow, ale no, chodzi o sam efekt tego, nie? Okej. Ale mówiąc, że Radagon będzie ciekawy, masz na myśli Radagona dosłownie? Czy wilka Radagona? Bo ja się w sumie boję obydwu, <laughs> jeśli mam być szczery, ale zobaczymy. Czy ja tu czegokolwiek chcę? Nie, biegnę prosto, kurwa, na, na most. Spierdalam stąd. Znaczy na most, na ko kołowrotek. Kotek lepszy będzie? Kotek? Który kotek? W sensie wilk rudy. Lis, lis lisicki, rudy. Au, rudy wilk Lisickiego. A z Radanem ci się pojebało, okej. Radan też będzie ciekawy, ja się boję, nie? Znaczy generalnie jestem ciekaw walki z Radanem, właśnie myślałem o niej. Bo pierwszy raz tak z bardzo bliska zobaczymy Leonarda, nie? Czyli konia Radana. Bo on w porównaniu do Radana jest malutki, nie? I o to też trochę chodzi w tym, w tym jego koniu. Eee, bo kto zna historię chociaż troszeczkę Radana, tak jak ja, czyli troszeczkę. <laughs> Ja nie chciałem tu, nie? Ja chciałem na dół. Chciałem na dół czy do góry? Nie, do góry chciałem, dobrze. Mm, ten wie, że generalnie Radan specjalnie nauczył się magii grawitacji, grawitacyjnej, tylko po to, żeby ulżyć w walce swojemu koniowi, nie? Wiernemu. Żeby, żeby ten e, koń, ten Leonard właśnie nie czuł jego ciężkości pod sobą.
O. No, o. <laughs> Okej, okay, wszedł backstab. <laughs> Pięknie. Żyjesz jeszcze, kurwo? Frajer. Dobra, ja idę do góry prosto, tak mi się wydaje. Chyba mi się tu nic nie przyda po drodze za bardzo, nie? No, jakąś koronę można znaleźć, jakieś tam śmieci, ale chuj to kogo obchodzi? Z tej strony mistrz Lorbo, konkurs wygrałem. No właśnie, no właśnie, a to no, to kupę czasu temu było. To był chyba pierwszy? Pierwszy konkurs? Chyba taki prawdziwy? Okej, okej. Dodge Master. Moje dodżowanie master... Ała, ma... <laughs> masterskie się kończy w tym momencie. Hello! O nie. On jest kurwa szybki. Greedy, ja wiem, ale chciałem to zrobić. O! Greedy. Miałem iść w H P troszeczkę, nie? O kurwa, ja zapomniał. O chuj. Poczekaj, chłopie. Okej. <laughs> Okej. Było warto mieć trochę szybszą broń niż zazwyczaj tutaj, nie? Ah, ja mam zawsze problem z tym wilkiem Radagona w momencie, kiedy mam e, wolną broń, nie? Nie potrafię się bić z tym bossem, jak mam, szyb, jak mam wolną broń, bo ja bardzo mocno greeduję te, te ciężkie ataki i on tak, kurwa, potrafi dobrze to ukarać, te ciężkie ataki, że yy, mało H P. Ma, ma bardzo mało H P, tak. Ma bardzo mało H P ten boss. Znaczy generalnie z tą bronią plus cztery nie wydaje mi się, że zbyt wielu bossów będzie dla mnie problemem tutaj w Liurni, ale gramy Region Locka, nie? Więc to, ta broń plus cztery jest legitnie zdobyta w Liurni. Nie wychodziłem do żadnego Caelid, nie wychodziłem do żadnej e, stolicy i tak dalej, nie? Gramy Region Locka, który polega na tym właśnie, że dopóki nie zabijemy <laughs> głównego bossa w danym zonie, to nie wychodzę z tego zona, nie? E, I teraz właśnie, następny zone, jaki będę chciał odwiedzić, to będzie Altus. Mm, bo zawsze mi się wydaje, że Altus jest tak, jeśli chodzi o poziom trudności, po Liurni, a Caelid dopiero jest trochę za Altus, imo. Mogą być inne wasze opinie, ale tak mi się wydaje, że Caelid jest troszeczkę trudniejsze aniżeli Altus. I pytanie, jakiego bossa liczymy jako głównego w Altus? Zależy, zależy tak, prawda, bo jest ta południowa część e, Caelid i ta pół, północna, nie? Ta północna jest dużo trudniejsza. Tam w okolicach e, domku Góranka i tak dalej. To na pewno. To jest dużo trudniejsza część. I jaki boss liczy, jakiego bossa liczymy jako głównego w Altus? Ostatnio jak byłem tutaj, znaczy jak robiliśmy Region Locka w jakimś challenge'u, to graliśmy tak, że głównym bossem Altus uznaliśmy w Shaded Castle, yy, jak on ma? Eleme, Ele, Elemera? Elemera od Głogu. To był główny boss wtedy liczony.
O ty kurwa, ja zapomniałem, że tak robisz. O fuck. No H P to ja dużo nie mam, nie? H P to ja dużo nie mam. Margit, Margit jest już martwy. Znaczy ten, y, generalnie jeśli chodzi, chodziło ci pewnie o Morgota, y, ale liczymy y, tą, jak to się nazywa? Y, liczymy stolicę jako osobny ten, jako osobny zone. Ja liczę przynajmniej jako osobny zone, nie? Jak już wejdę do stolicy, to muszę zajebać Morgota, zanim wy-, wybiorę się dalej. Y, ale wydaje mi się, że zrobimy Altus właśnie z Elemerem, Shaded Castle, po czym pójdziemy do Caelid i tam się pobawimy z bossami niektórymi. Zabijemy Radahna między innymi. I dopiero będziemy iść dalej. Ale jeszcze mamy do zrobienia ten wtedy, nie? Mamy do zrobienia górę Gelmir oraz Yy, Ricarda. Hello. Au, au, au. Olej jego. Kurwa, idzie za mną. No nie. <laughs> Dobrze. Chciałem, żeby spadł, ale nie myślałem, że aż, że aż w tak głupi e, sposób spadnie. Dobrze. Powiedziałbym, że główny to Draconic, Draconic Tree Sentinel. Znaczy on jest, on broni wejścia, nie? Do tego miejsca, więc on jest taki no-brainer. No tak, oczywiście, że musisz zabić D T S-a, żeby, żeby pójść dalej. Ale to jest takie zbyt, zbyt takie ten, nie? Elemer mi się wydaje fajniej, fajniejszy, szczególnie, że Shaded Castle to jest taki, taki le-, Legacy Dungeon, tak? Tak to ładnie opisali. Właśnie, co ja mam na sobie, kurwa? Jakieś gówno. <laughs> Dawaj tą czapkę. Gdy... Czy ja mam coś innego fajnego? Exile. Kurde, set, set tego wygnańca bym sobie sfarmił, on jest ładny. Dobra, wchodzimy. Zobaczymy, jak pójdzie Renalka. Smok też dobry, w sensie Lanceax też dobry. I to też ktoś proponował chyba, żeby Lanceax zabić um, jako bossa zona. Z tymi hełmami ktoś mówił ostatnio, że ten, ale to za dużo by było, za dużo by było. Naj-, najgorsze jest to, że jak mnie wy-, przewróci boss, to ja nie widzę nic, nie? I, więc jeszcze z tą ograniczeniem, z tym ograniczeniem widoku przez hełm byłoby kurwa strasznie. Nie ktoś, tylko ja. Ty i ktoś jeszcze, chyba dwie osoby pisały. I chyba ty porównałeś do tego, do Kingdom Come'a chyba, nie? Ja nigdy nie grałem w Kingdom Come'a. Mam, ale nie grałem. Bo był za free na, na Epiku kiedyś rozdawany. Już? Kurwa, chciałem jeszcze buszka ściągnąć. Pani. Która? Która pierwsza, kurwa? Uno. Dos. Tres. Dawaj tu, babo.
Ugh. Zdążę? No halo, czemu jej nie trafiłem jej? <laughs> No chuj, no bywa. Ała! Ała!
Come, sweet.
Gdzie, gdzie, gdzie? Where?
Time.
Kurwa, nie widzę, nie słyszę. Tam? Kurwa, która się świeci? A halo! Dostanę kurwa nagrobkiem na ryj, nie? Która się świeci? Tam daleko, Jezusie. R N G z dupy trochę. Musiało tak się skończyć. Dawaj, dawaj, dawaj. No nie, nie trafiłem! Kurwa! Okej. Let's go. Kingdom Come. Ale damage mam, mam potężny, nie? Jak jeśli dobrze podejdzie R N G tutaj w tej fazie teraz, to powinno być git. Byleby nie odskakiwało, nie? Tak Imagine Dragons śpiewali, Kingdom Come. Królestwo dochodzi. Dobrze, dobrze. Renala i nieodskakiwanie, dobry. Tak. Typowy melee run, nie? Typowy melee run. Rani, kurwa, zostaw. Okej, let's go. Go, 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 go! Okej, okej. O kurwa, a! Jaki spamer jebany! Napisie. E, o!
Come, O full dragon.
O kurwa, smoka od razu! Ty kurwa! Nie!
Zangmeister, siemano, wczoraj zostałem wujkiem po raz pierwszy.
O fuck. Ej, nie boli mocno.
W jakim wieku uczyć dziecko grania w Soulsy?
Fuck. O! Nice! O kurwa, <laughs> dostałem od giganta. Chuja widzę. Wyjebała się. Czy ją, czy ją wyjebał na ziemię gigant? Czy mi się wydaje? No, nie trafiłem. Ja pierdolę. O kurwa. The Reveal, ty kurwo, wypierdalaj.
Oh, little Ranni, my dear daughter.
Git! Git! A czekaj. W jakim wieku się uczy? Ja zrozumiałem, że, się, że ty uczysz. <laughs> Kurwa. Ja też jestem wujkiem od... Znaczy wujkiem oczywiście nieoficjalnie, ale czuję się wujkiem dziecka Saturosa troszeczkę. Ale nie wiem w jakim wieku, wiesz? Ja wiem, że <laughs> Saturos...
Where did he flee, my
O ile pieniędzy. Saturos chce swojego syna uczyć farmić golda najpierw, nie? W WoWie.
<laughs> Najpierw nauczyć go tych łatwiejszych rzeczy, tych prostych, powtarzalnych rzeczy, jak właśnie farmienie golda w WoWie. Myślę, że w wieku trzech lat już by się dało, a w wieku pięciu już można włączyć mu soulsy, nie? Jakieś, tak mi się wydaje. Dobra, levele. Mm, chcę Dexa mieć dziewiętnaście plus trzy, tak, tak. I dalej w H P. dziewiętnaście plus trzy Dexa daje nam dwadzieścia dwa, co oznacza, że będziemy mogli używać sobie mm, broni Godrika, topora Godrika. Czyli pójdźmy najpierw kupić tą broń Godrika za jego duszę, a później ją wzmocnimy na plus cztery od razu. Ona też ma takiego, no nie, nie do końca szałta, ale jakiś tam ten, ten atak ma swój, nie? Okej, mamy trzeci talizman. U, bu, bu, o. I no, czemu nie mogę klikać? Cyk, a muszę kliknąć E. trzydzieści cztery siły, o kurwa. trzydzieści, to trochę dużo. <laughs> Czy mi tyle wyjdzie ze statów? Poczekaj. Topór Godrika, heavy load, tak. Poczekaj, co to jest napisane? Unless wielded, ok, czyli mam tyle siły. Ile mam? dwadzieścia pięć plus połowa, czyli dwanaście. Ok, jest, jest. Czyli jestem w stanie tej broni używać, ale wywalmy to heavy load. Czyli jeszcze ściągnijmy ten hełm. Będzie medium, dobra. Teraz do Idziego po kamień czwóreczkę i zrobimy go na plus cztery od razu. Ale będzie kurwa... Uff. Ciekawe, jaki boss zyska najwięcej na trudności z powodu ograniczonego widoku. Kurde, <laughs> to jest dobre pytanie. Jak na razie na przykład Margit, Margit nie był łatwy. Margita biliśmy ostatnio i kurwa no przetrzepał mi skórę trochę, nie? Co był ten widział? Z siedem śmierci był na Margicie? Coś koło tego, tak mi się wydaje, nie? A, dobra, popniemy sobie duszki. Serducho wciśnięta, pięknie. Teraz ta wystarczy. Raz, dwa, trzy i brakuje troszeczkę pieniędzy, dobra. No, klikaj to inwentory, ja pierdolę. Trochę upośledzone jest to sterowanie na klawiaturze i myszce w Eldenie. Zobaczymy, jak wygląda efekt w ogóle. Nie, cofaj, cofaj. Plus jeszcze tysiąc sześćset, kurwa. Ja myślę, że to był ostatni. To dawaj wszystkie trzy. To będzie tysiąc dwieście? Tak, czyli jeszcze. Wyjebie się ze wszystkich dusz, ale dobra. Dodaję po pięćdziesiąt. Wystarczy? Wystarczy, dobra. Mhm, mhm. I teraz tak. E, nie tak, nie tak, tak. I tak. O! Tylko że ten topór jest tak wielki, że go nie widzę na ekranie, nie? Jak go trzymam na, <laughs> na ramieniu. I robi... A nie, a ja pomyliłem topór Godrika z toporem Godfreya. Topór Godfreya takiego buffa jakby daje, nie? Jeśli dobrze pamiętam. O kurwa, zapomniałem. Stop! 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 Stop, kurwa. Dobra, ile to ma damage'u teraz? Jak mam e, w dwóch rączkach. B B B trzysta trzydzieści dwa. A jak weźmiemy topór Stormhawk Axe. E, tak i tak. Ten ma trzysta siedem. No wcale nie dużo mniej, nie? A to jest dużo szybsze jednak. To, to jest dużo szybsze jednak. Zobaczymy, no. Pogramy z jednym i z drugim. Ja tak coś czułem, że ten Axe of Godric będzie trochę gorszy.
No, bawimy się w te, w topory, to gramy w topory, nie? Niezależnie od tego, czy są lepsze, czy gorsze. Eee, więc siup, siup. I to A O E robi. Moja siostra urodziła wczoraj pierwsze dziecko, no i miałem od razu taką zagwozdkę. O proszę, chłopiec czy dziewczynka? Ja nie lubię dzieci generalnie, nie? Oprócz, oprócz tych, które są z mojej rodziny. Jak są cudze, to nie lubię, nie? Jak, jak krzyczą i płaczą i wkurwiają. Ale jak są z mojej, z mojej okolicy, moi przyjaciele, moi znajomi, moja rodzinka, to jest fajnie. To spoko, to niech se będą, nie? Um, Placidusek zbity po, w tej perspektywie po ogonie, to proszenie się o zostanie Kentucky Fried Tarnished będzie boleśnie. Pewnie tak. Zaraz bingo, więcej gada, jak to sterowanie na klawiaturze nie jest zjebane. No jest zjebane. Jest, znaczy jest inne, nie? To jest pewnie coś, do czego się trzeba przyzwyczaić. To nie jest dla mnie łatwe po graniu w Soulsy przez wiele lat na padzie. I vice versa, nie? To samo mówię z kolei na przykład o F P S-ach na padzie. F P S-y na padzie są kurwa dla mutantów. Czy działa ten mod w koopie? Wiesz co? Nie wiem, ale mogę wam go wkleić jeszcze raz. Mm, Nexus.
W Kinor, siema ludzie, co się dzieje, co jadłeś Remchak i w ogóle za niedługo ukończę Demon Souls oraz jestem szczęśliwy przez pewną osobę.
Co się dzieje? O, jak miło, to dobrze. Fajnie być szczęśliwym. Dobry wieczór, siemanko Killer. Ja widziałem, widziałem twój progres, jak piszesz na Discordzie z Demon Soulsami. Ładnie, ładnie. Alancik zaraz padnie chyba, co? Ale jeśli chodzi o moda na koopie, to nie wiem. Ja nigdy nie grałem w koopie w tej grze tak naprawdę. Oprócz mojego pierwszego rana, jak chyba właśnie Jojowi pomagałem zabić jakieś parę bossów. Chłopiec, byczek prawie cztery i pół kilo, łoproś się. Czekaj, czekaj, bo ktoś pisał o pierdolcu. W Soulsach jak grasz na klawiaturze, to po menu chodzisz strzałkami, chodzić e, inaczej, to pierdolca idzie dostać. Właśnie samo ten, samo e, chodzenie po menu jest takie dziwne troszeczkę, nie? Czuć, że ten system nie był skrojony pod klawiaturę, nie? Więc trzeba się trochę przyzwyczaić. Dobra, Rennala padła, możemy iść dalej. Pytanie moje brzmi... Pójdziemy do wioski Albinauryków. To nie jest kurwa pytanie. <laughs> To jest stwierdzenie. Pójdziemy do wioski Albi- Albinauryków. Od was zależy, napiszcie jeden na czacie, jeśli mam zabić Albusa. Napiszcie dwa na czacie, jeśli ma umrzeć ze starości. <laughs> I przy okazji mogę klepnąć jeszcze tego, nie? Mini bossa, co to jest? Ma umrzeć ze starości, dwie osoby chcą, okej, okej. Nie spodziewałem się. <laughs> Lumin cztery razy jeden. Niech się nie męczy. O kurwa, zapomniałem o tobie. O, fita! Dobra. O, o shit, ta broń jest wolna. Hehe, poczekaj. No nie. Kurwo ty. Jeszcze się kurwo leczysz, ta? Git, dobrze. Nie jest źle, nie jest źle. Ech, no więc y, chyba wygrało to, że Albus bij gnoja, niech się nie męczy. Czekaj, no to są, jest trzy na trzy. jeden. Okej, Uzyw. Czyli są cztery osoby na jedynkę, tylko że trzy osoby zamiast jeden napisać, napisały, żeby go zajebać po prostu.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Twardy, no twardy, kurwa. Znaczy ten Ash of War tak trochę niewiele bije, nie? On ładnie wygląda i w ogóle, ale tak poza tym to <laughs> no... Trochę mnie boli, że, że użyteczność wielu tych bossowych Ash of Warów jest słaba, bardzo słaba. O kurwa, zaraz umrę. Jeszcze ten Kummen. No i chuj, ucieknę. Dobra. Nieistotne. Dobra, y, pieski. Będą pieski. Ja wiem, że tu nie muszę iść, ale chcę. No więc... E? A, strzał nie ma, kurwa. Muszę strzały kupić. Muszę w ogóle wzmocnić te łuki, nie? Fuck. O, czapa. Dobrze. Jeden piesek. Tam jest boss. Tu jest piesek. A fita. Kurwa. Dobra, daj mi normalną broń. Okej. Teraz tak, ja bym się na niego w ogóle poskradał troszeczkę. <laughs> Może i przeszedłeś D S jeden na gitarze, ale ja to przeszedłem na klawiaturze. Nie, myślę, że na klawiaturze jest, jest dużo łatwiej jednak, mimo wszystko. Czekaj, soczek jeszcze się napije, co? Ta, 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 mhm, mhm. Hello? Jemu można backstaby sadzić? Można, okej. Spróbuję mu wyjebać specjala. <laughs> O nie, nie mam staminy, a czy many? Ale dostał coś. Ała. Ała, jak on kurwa boli. Stop! Stop! I refuse. No. Greedy. A, przerwałem mu. Ech. Okej. Powiem szczerze, że to było chyba łatwiejsze, aniżeli... Aniżeli normalnie. Jeszcze tu się jeden pies chowa, nie? Skurwisyn. No czasem lubię wyjść podczas walki. Jak się za blisko tego drzewa tutaj podejdzie. Tym razem mu się nie udało na szczęście. Dobra. Odhaczone. Czyli tak. Popatrzmy na tę mapę. Mamy to, mamy medalion z Albusa. Możemy iść jeszcze po kamienie, nie? A czy potem po upgrade do soczków. To oznaczałoby, że chcemy się wybrać. E, gdzie to jest? Kurde. Tu chcemy na pewno. A, tak, tak. Upgrade'y soczków. Czekaj, ja muszę po pomyśleć, bo ja kurwa dawno ich nie zbierałem. Tu chcemy się wybrać. Jeszcze gdzieś? Są jeszcze gdzieś jakieś? Możemy iść w ogóle zrobić ten, zanim jeszcze pójdziemy, nie? Chyba zrobimy niebieską lorettę, pogadamy z Ranni, żeby było już z głowy, żeby później tu się nie wracać, bo to jest trochę marnotrawstwo czasu. I później będę miał tak, że a, w sumie mam wysoki level na Lorettę, już będzie łatwa i w ogóle, a teraz będzie Jako taka pewnie jeszcze. Jako taka pewnie jeszcze. Dobra, to Loretta. Niebieska Loretta. E, tak, mam trzeci amulet, nie założyłem, prawda? Dziękuję za przypomnienie, zaraz założymy. Teraz zauważyłem, że grasz z Region Lockiem i sporo już wyfarmionych flaszek. Bardzo dużo flaszek na sam początek zdobywa się z Weeping Peninsuli, nie? Tu jest masa upgrade'ów. Masa. Nie chciałem siadać. Amulety. Mam ten na przytrzymane ciężkie. To jest dobre. Jego sobie zostawię. Radagon Scarseal. Nie mam Sourceala. Mam ten gorszy. I dalej. No chyba kurwa na ten, na energię, nie? Na regen energii. Nie narzekam grając z tego moda na regen energii, bo podczas bossów bardzo mało sprintuję. Gdzie normalnie zawsze jak gram, to mega dużo sprintuję, nie? Na bossach. Eee, I to mnie... <laughs> Jak graliśmy Bloodborne'a ostatnio dość mocno zabijało często, bo chciałem zrobić rolla podczas sprintu, no i się skakało, kurwa, Bloodborne, nie? Eee, a w tym modzie jak gram F P P, jakoś tak... Nie, nie mam ochoty sprintować podczas walki z bossami, więc nie marnuję tego, e, tej staminy na sprint. Okej, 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 okej. Okej. Chillera. Chillera jest dobrze. Jak już tu jestem, mogę przy okazji sobie zdobyć tego, nie? Jak on się nazywa? Frost Horse Stompa. To nie jest złe, nie? To jest dobre nawet, ja bym powiedział. Wydaje mi się, że jeśli będę chciał grać później pod topory zwykłe, to lodzenie jak najbardziej, o siemano, pasuje do Skyrimowej postaci, nie? Jakieś Fus Roda, lodzenie, te sprawy. Teraz tak, jak ja to najszybciej klepnę? No na pewno nie tak, nie? Czekaj, spróbujemy... Nie tak. O tak, dobrze. Spróbujemy łukiem jeszcze raz, kurwa. To jest pewnie zły pomysł, ale... Ha, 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 dziwko. Słuchaj, jakbym ja żył te ileś tam tysięcy lat temu, to mnie by wysyłali, żeby polować dzidami na ryby, nie? W przerębli pobliskiej. To ja bym był tym kłusownikiem. Nie, nie tym, co się bije z niedźwiedziami, nie, nie, nie. Ten, co, co łowi ryby dzidą. Ry, rydodzibem, dzidę. Rola rydodzib. Ry, rybodzid. Rybodzid. Rybodzidem byłbym. Niedźwiedzie nie, ale no, rybodzidy to tak. Specjalem wal? Specjal jest za wolny. Rybodzidziarz, tak jest. Czekaj, weź normalną broń w rękę, jak człowiek. Dziękuję. Kurwa. Oh. Ej, kusi mnie, żeby taką dużą rączkę, nie tą małą, a taką a, dużą rączkę. To jest duża rączka, o kurwa. Uh. <laughs> Okej. To jest jeszcze bardziej creepy niż zazwyczaj. Ale są jeszcze większe niektóre, nie? Taką największą rączkę, kurwa, spulować. Zobaczyć, jak bardzo obrzydliwa i straszna ona jest z perspektywy pierwszej osoby. To jest mała rączka. Bo to w kilku miejscach są tylko te największe, nie? To jest duża, ale nie największa. Ta też. Nie wiem, czy to są w ogóle te największe, czy dopiero gdzieś w innym miejscu.
Jak graby wyglądają? W sumie wiesz co, jeszcze chyba nic mnie nie grabnęło za mocno. Byłem chyba nabity, nabity na dzidę przez Morgota, Ma- Margita, ale to chyba tyle. Ej, pójdź, co wy na to? Jak zabijemy Lorettę już tą niebieską, pójdźmy sobie do tego, e, do Raya Lucarii i dajmy się zjeść dziewicy. Jakkolwiek to nie brzmi, e, czy nie interesuje was, jak wygląda wnętrze dziewicy? Bo mnie trochę tak. Pewnie chujowo, nie? Bo twórcy gry nie przemyśleli tego, że ktoś zrobi moda F P P do Eldena, więc tam są pewnie jakieś puste tekstury albo bardzo proste, ale jestem ciekaw, co się stanie, jak mnie dziewica, dziewica grabnie. Okej, gitarka. We wnętrzu dziewicy z pewnością nie ma małego, bezzębnego łysola, wartego potencjalnie do pięciuset złotych? Kurwa, nie wiem, do czego nawiązujesz, stary, ale brzmi ciekawie. <laughs> Streamer sprawdza wnętrze dziewicy, zobacz jak! Dobra. Tak, tu po cichuteńku sobie się na tego wilka zakradniemy. Kucu, kucu, siup, siup. Ja tylko Golden Seeda i idziemy dalej. Do dzie- A, pięćset plus, okej! <laughs> O kurwa. Ale ty masz ładne oczka, kurwa, wile, wileczku. Ała, no żartowałem, brzydkie masz, wypierdalaj. Gdzie... Ała, ej, stop. Ja nie widzę, jak on się rusza w ogóle, stop! Gdzie ty, kurwo, jesteś? Masz tu A O E. Kurwo. Ty masz H P jak pojebany. Bleh. Kurwa, stagger na wilku? Tego nie widziałem chyba jeszcze nigdy. Ja pierdolę. Dobrze, dobrze, smacznie, pysznie. Hello, my friends. How are you doing today? I am just passing through. Up, ała! No weź to kolano. <laughs> Okej, okay, słyszę, słyszę. Uniknę. Bitch. Nie boli w ogóle.